Odbyła się w Ostródzie inauguracja Mistrzostw Polski w motocyklowych rajdach enduro. W śniegu i marznącym deszczu ścigało się ponad sześćdziesiąt motocykli. Zawodników obserwował trener kadry i jednocześnie organizator zawodów Ryszard Gancewski.
Jest to pierwsza i druga runda Mistrzostw Polski rajdu enduro. Rajd jest, wiadomo, to taka dyscyplina, która rozgrywa się w terenie, gdzie zawodnicy jadą, tak jak ostatnio wczorajszego dnia w padającym śniegu. Zawody się odbywają na terenie otwartym, po lasach, po, po szutrach, drogach. To jest ciężki sport. Ci wszyscy ludzie, którzy jechali, no, no przeżyli wczoraj naprawdę gehennę. Ja dwadzieścia lat będąc przy tym sporcie, takich warunków jak były wczoraj nie widziałem.
Po wyselekcjonowanych wertepach jechało się rzeczywiście bardzo trudno. Niektórzy mieli kłopoty z nawigacją, korygowane na szczęście przez czuwających opiekunów. Przeszkody wodne, zasilone opadami, zmuszały do wysiłku maszyny i ludzi.
W tym sporcie naszym zawodnicy jadą od dwunastego roku życia, od momentu, kiedy dostaje kartę motorowerową. I do siedemnastego roku jedzie na motocyklu pięćdziesiąt klasy. Następnie przechodzi, jak dostanie prawo jazdy, przechodzi do klasy wyższej i jedzie tak już dalej. W tej chwili zawodnicy są rozdzieleni na pięć klas. Tutaj u nas no, od najmniejszych, to znaczy od klasy pięćdziesiąt poprzez sto dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt i czterosuwy jadą razem ze sto dwudziestami piątkami. Taką klasę żeśmy zrobili dla uatrakcyjnienia tego wszystkiego.
Motocross, druga próba rajdu. Trasa pierwszej próby ze względu na warunki została skrócona i dopiero tu zapadają ostateczne rozstrzygnięcia. Na starcie pierwszych w tym sezonie zawodów stanęli nieomal wszyscy zawodnicy krajowej czołówki. Nic dziwnego. Po drugich eliminacjach trener Gancewski ma wytypować kandydatów do reprezentacji na tegoroczną sześciodniówkę motocyklową w Jeleniej Górze. W klasie pięćdziesięciu centymetrów zwyciężyli Obłucki i Gancewski, w klasie stu dwudziestu pięciu juniorów Bartosik i Warchoł, w klasie stu dwudziestu pięciu seniorów Wróbel dwukrotnie, w klasie otwartej juniorów Krywół dwukrotnie i w klasie otwartej seniorów Tomiczek dwukrotnie.